Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony wróżka Beata Fortuna. Zapraszam Was do obejrzenia mojej specjalnej prognozy z kart anielskich na czas dzisiejszej pełni, która będzie miała miejsce <clears throat> po południu, mniej więcej około godziny czternastej trzydzieści w znaku Wodnika. Kochani, dzisiejsza pełnia jest w koniunkcji z Wenus, znaczy dokładnie Wenus jest w koniunkcji ze Słońcem w znaku Lwa, więc tło emocjonalne będzie jaskrawe, będzie aktywne, ponieważ Lew jest znakiem aktywnym. Czas jest, będzie to czas twórczości, czas miłości, czas rozrywek, ogólnie bardzo fajny, miło spędzony czas, piękna pełnia, ale na ten temat opowiem więcej w osobnym poście. Kochani, jakby głównym nurtem dzisiejszej pełni jest hasło równowagi. Dzisiejsza pełnia w ogóle jest pod znakiem równowagi. Um, pokazuje czas równoważenia dużej potrzeby miłości, która wypływa ze znaku lwa e, i z planety Wenus, z wolnością i niezależnością, którą pokazuje znak wodnika. Kochani, jeśli chodzi o karty anielskie, wylosowałam dla Was dziesiątkę wody, która jest odpowiednikiem dziesiątki kielichów w talii tarota i pokazuje dużo, dużo, dużo emocji. Oznacza, tak w skrócie, wielkie szczęście w relacjach rodzinnych, w relacjach osobistych, w przyjaźni i miłości. Kochani, zachęcam Was przede wszystkim do tego, żebyście jak najlepiej wykorzystali ten czas, jak najlepiej wykorzystali to, co ma do zaoferowania życie, abyście spędzali i poświęcali czas bliskim osobom, abyście zrobili coś, co odkładacie na później. Równowagę możecie osiągnąć przez kontakt z innymi, o tym należy pamiętać. Nie wymagajcie też od siebie zbyt dużo. No i oczywiście znajdźcie, znajdźcie czas i przerwę na relaks, o czym mówi karta równowagi, a nawet dwie karty równowagi. Tutaj mamy um, talię anielską um, miłosną, tutaj mamy klucze anielskie, także obie talie pokazują, pokazują potrzebę równowagi. Moi drodzy, jeśli chodzi o strefę emocjonalną, karta równowagi pokazuje nam, abyśmy nie obwiniali nikogo ze sytuacji, w której się znajdujemy. Niepowodzenie jest początkiem sukcesu, a rozstanie początkiem nowego związku. Jakby tak należy podchodzić do e, sytuacji nieco ciekawych, które miały miejsce, mają miejsce w naszym życiu.
Kiedy łączymy się w ogóle z energią karty dziesiątki kielichów, zawsze widzimy jasne strony sytuacji, ponieważ jest to bardzo, bardzo pozytywna karta. Szklanka zawsze jest bardziej niż do połowy pełna i o tym należy pamiętać, kochani. Także karta równowagi um, pokazuje lub, e, no nie wiem jak to mam ująć, lub e, radzi, chyba radzi tak naprawdę, aby nauczyć się widzieć i dostrzegać małe radości, z których zbudowane jest szczęście, ponieważ świat ma jeszcze wiele niespodzianek dla Was do zaoferowania, więc bądźcie gotowi na ich przyjęcie. Pamiętajcie, znajdźcie swoją wewnętrzną równowagę. Jak ją znaleźć? Myślcie pozytywnie. O tym mówi karta z klucza tarota i dziesiątki wody. O zachowaniu równowagi pokazuje.